Siemano wszystkim, dzisiaj otworzymy sobie 30 kapsułek, po 10 kapsułek każdego rodzaju. No i nie bez powodu opening się pojawia jako pierwszy po tej przerwie od materiałów, bo dobre tło, żeby sobie pogadać. No i od razu chciałem was też przeprosić, że tak długo nie było tych materiałów, ale byłem na majówce i nie miałem po prostu możliwości wstawiania ich, ani obrabiania, a przed majówką już nie zdążyłem. Chciałbym na starcie was poprosić o tą łapkę w górę i subskrypcję, no ponieważ dzięki temu materiały dotrą do większej ilości osób i kanał będzie mógł się rozwijać. Dobra, ale nie przedłużając, zaczynajmy już od pierwszej kapsułki. Zacznijmy sobie od pretendentów w ogóle. O, już złota przyleciała. W ogóle powiem wam, że co do... O kurczę, blisko było, że do samych kapsułek mam niesamowite szczęście, chociaż na materiałach tego nie zobaczycie, bo już jeszcze jeden opening jest nagrany, no ale niestety, no zresztą nie będę wam spoilerować, no ale szału jakiegoś nie było, tak? Do tej pory otworzyłem jakieś 300 kapsułek, prywatnie, jakby poza nagraniami i wyleciało mi około 10 złotych naklejek. Zresztą ostatnio nawet z kolegą grałem sobie jeden meczyk i trafił na, o, fajnie, Astralis hologram. Trafił nam się taki mega nieprzyjemny team. Więc mówię do kolegi, słuchaj, chociaż na pocieszenie sobie kapsułkę otworzę. No i otworzyłem jedną kapsułkę w meczu i od razu poleciała mi złota. Więc tutaj akurat nie mam na co narzekać, bo fajne lecą te naklejki, tylko, że tak jak mówię, nie na materiałach. O kurde, znowu złota poleciała. O i druga! O, ale przykro. I mimo, że wyleciało mi już 10 zł, to nadal nie mogę upolować gdzieś tam tego Ailu czy Navi złotego. Cały czas na to poluję, poluję, a leci coś innego. Zresztą ostatnio mi poleciał właśnie Evil Genius, więc to można powiedzieć, że jedna z najgorszych, chociaż nie ma co narzekać. Jak z jednej leci i tak złota, to <laughs> jest super. W ogóle chciałem wam jeszcze mniej więcej powiedzieć, czego się możecie spodziewać w najbliższym czasie, jeżeli chodzi o materiały. W ogóle teraz będę starał się też filmiki wydawać, nie wiem, co drugi dzień jak się uda, ale tak liczę, że co drugi dzień będzie ok. O, Fnatic hologram, jak najbardziej przyjemnie. I w najbliższym czasie chciałbym wrzucić jeszcze jeden opening. Dwa Overwatche mam też przygotowane. No i tak chciałbym stworzyć jeszcze materiał, który wydaje mi się, że wiele osób by chętnie przyjęło, mianowicie taki poradnik odnośnie inwestowania. Troszeczkę powiem tam o rynku, troszeczkę powiem tam, kiedy sprzedawać, kiedy inwestować, w co inwestować. Takie duperele troszeczkę. Nie będzie to jakiś może poradnik, gdzie będzie zawarta cała wiedza o inwestycjach, ale tam parę takich moich porad, że tak powiem, i spostrzeżeń na ten temat. Szczególnie będę się kierować tym, co wy najczęściej mi, o co się mnie pytacie, mówicie, w co wam najwięcej właśnie problemu sprawia. Dobra, pretendenci nam się skończyli. Wyleciały tylko dwa hologramy. Chociaż złotych tam przeleciało, przeleciało, nie?
Dobra, kurczę, tutaj takie, no to Navi chciałbym trafić, no tak mi kusi i te jakby Navi czy Tylu złote to było takie ukoronowaniem mojej kolekcji z tego roku, jeżeli chodzi o naklejki, w ogóle inwestycje, nie? A, i miałem jeszcze jeden taki pomysł na materiał, taki troszeczkę tłuściutki by on był, bo chciałbym właśnie w nim powiedzieć o wszystkich moich gdzieś tam inwestycjach, podsumować koszty, ile mnie to kosztowało, ile może mi się zwróciło nawet po jakimś miesiącu, nie? Bo powiedzmy, że ten materiał wyjdzie tam gdzieś w czerwcu, nie? I zobaczymy, czy w ogóle po miesiącu zwróciło się coś, może straciłem. Bo na pewno nieraz dostaję od was pytania gdzieś tam prywatnie na temat tego, co zainwestowałem, co trzymam w tych skrzynkach, bo parę tych skrzyneczek gdzieś tam mam, magazynów. Więc możemy sobie taki materiał zrobić. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli. W planach też mam taką serię odnośnie skrzynek. Wiem, że już skrzynki omawiałem w jednym z materiałów, nawet w dwóch bodajże, i tam starałem się pokrótce powiedzieć o każdej skrzynce, czy warto w niej inwestować, czy nie warto, ale pomyślałem, że zrobię taki krótki materiał, powiedzmy 3-minutowy, 4 o każdej jednej skrzynce, więc tych materiałów tam będzie paręnaście, parędziesiąt, ale przez ten okres, gdzie właśnie kończy się operacja Broken Fang i prawdopodobnie skończą się niedługo RMR-y, to właśnie taką wypełnieniem takich materiałów inwestycyjnych mogłyby właśnie być te materiały w skrzynkach. Wydaje mi się, że to całkiem spoko by było. Kurczę, Evil Genius bardzo dużo leci. No i w ogóle legendy są bardziej pechowe, tylko jedna furia hologramowa poleciała tak Evil Genius, Evil Genius, Evil Genius, gdzieś tam Navi. No akurat Navi jest spoko, bo Navi w przyszłości uważam, że fajnie powinno zwrócić mimo wszystko, mimo że to będzie papierowa. W ogóle jestem ciekaw, kiedy wycofają. Ja dziś tak te RMR-y, ja tak stawiam, że to może być 10 maja, bo słyszałem, że tam jakieś się eliminacje kończą. Nie wiem, czy do Sztokholmu, czy coś, czy jakaś faza grupowa się kończy, więc 10 maja stawiam, że te RMR mogą zostać wycofane. Ewentualnie 15 maja razem z kompletnym wycofaniem operacji Broken Fang. O kurde, ale blisko było. Bo operacja została wycofana, ale nadal te punkciki można wymieniać. No i może jednym patchem właśnie zabiorą możliwość wymieniania punktów i przy okazji zabiorą też kapsułki. No przydałoby się, bo one już naprawdę są bardzo, bardzo, bardzo długo. Jeżeli by jeszcze przetrzymali je z miesiąc, no to kurde, no mogło być lipa, nie? Dobra, w ogóle już kandydatów zaczynamy. Ile już? Ile? Już dwóch kandydatów otworzyłem. Dobra, no to i oczywiście w Tajlu celujemy, nie? Złote, no to było cudownie, jakby wyleciało. Nawet foliowane, jakby kurczę, praktycznie ponad połowę openingu zwróciło.
<laughs> Też ktoś się mnie pytał, czy pojawi się jakiś opening właśnie ze skrzynek. No tutaj niestety budżet na to nie pozwala. Może jeżeli by się gdzieś tam kiedyś udało nazbierać jakąś kwotę na jakimś keydropie czy coś, no to może tam byśmy otworzyli, no ale w grze no niestety trzeba mieć budżet na to, a jednak wolę prowadzić, inwestować to w jakieś inwestycje, skrzynki, jakieś właśnie naklejki czy coś, bardziej jestem do tego przekonany, ale RMR-y ze względu na to, że są w miarę tanie, to czemu nie? O, w ogóle jakaś złota przyleciała. W ogóle zauważyłem taką jedną tendencję, to przynajmniej jak ja gdzieś tam otwieram prywatnie, nie? To zauważyłem taką tendencję, że jeżeli otwiera się między pierwszą a trzecią, to więcej leci. Wiem, że to może być absurdalne i głupie, ale za każdym razem jak otwieram na przykład w dzień, tak jak na przykład teraz, i czy to prywatnie, czy nie, no to zawsze nic mi nie leci. Nigdy mi nic nie poleciało w dzień. A jeżeli otwieram w nocy, za każdym razem, czy to nawet otwieram, ostatnio otworzyłem sobie między pierwszą a trzecią 20 kapsułek i wyleciały mi 3 złote. Innym razem o drugiej w nocy wyleciała mi jakieś 1 złota, innym razem 2 złote, tam z takiej ilości bardzo małej, tam 20, 30, 40. Zresztą z kolegą też otwierałem na zmiany, otwieraliśmy sobie po jednej kapsułce, to jemu też wyleciała złota, tam bodajże z 20. Więc jakaś ta nocna godzina jest bardziej szczęśliwa. <laughs> A po prostu, wiecie, ja miałem takie szczęście, nie? Zresztą wam w ogóle napiszcie pod tym materiałem, na przykład jeżeli chcecie tą espadę hologramową, nie? Tak jeszcze giveaway sobie zróbmy. Jeżeli byście chcieli taką espadę hologramową, napiszcie w komentarzu, co wam wypadło z kapsułek. Ile kapsułek otworzyliście, co wam dropło. No i też możecie napisać tak już sami od siebie, czy jakie materiały byście chcieli, czy interesuje was ta seria właśnie z tych skrzynek, że w każdym jednym materiale bym pisał inną skrzynkę, ewentualnie właśnie takie porady inwestycyjne. Dużo się mnie osób pyta na przykład, dlaczego rynek reaguje tak, a nie inaczej. Też fajnie by było o tym zrobić jakiś materiał. Dobra, i na koniec mamy Tyloo. No, niestety szału tu nie było. Fajnie, że chociaż taki Astralis czy Fnatic poleciało. W ogóle nie wiem jak wy, tak jeszcze słowem <laughs> zakończenia. Coraz bardziej przekonuję się do hologramów RMR. Jakby na początku strasznie, sam zresztą je krytykowałem i nie tylko ja, ale jak tak dłużej się przyjrzeć, wcale nie są one takie złe. Szczególnie, że ostatnio widziałem w grze, nie wiem, czy Fnatic, czy FaZe i przyznam szczerze, że naprawdę ładnie się prezentują te hologramy. Może nie wszystkie, no na przykład taka Espada no wygląda brzydko. Może nie brzydko, ale no nie zachwyca. A takie właśnie Fnatic, Astralis czy Liquid całkiem, całkiem zacnie. W tym materiale to już tyle. Jeszcze raz was zachęcę, wiem, że męczę, męczę to, ale tak naprawdę dzięki temu kanał się rozwija, a jeżeli się o tym nie przypomnie, no to wiele osób o tym po prostu zapomina, nie? Więc bardzo zachęcam was do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania kanału, dzięki czemu po prostu kanał będzie mógł się dalej rozwijać, sięgać większej ilości osób, więc trzymajcie się, do następnego. Cześć, cześć!